Dobra. Witam w kolejnym odcinku. Tym razem jest to Fall Guys. Ostatni odcinek pierwszy był jakoś tak w sierpniu 2020 roku i jest on prywatny, więc niektórzy mogą nie znać tej gry, jak, nie wiem, nie mieli dostępu do internetu w wakacje 2020, ale kiedyś była popularna przez chwilę i chciałem po prostu zobaczyć, co się zmieniło, czy jest lepsza. Bo była ona w sumie dość przyjemna. Jeszcze w ogóle, jak jest looking for players, to ile zajmie dobieranie, czy ktoś w to gra? Kiedyś to zajęło może tam kilka sekund. A teraz widzę, że jednak są ludzie. Jacyś tam. I jednak trochę się zmieniło. Nowe mapy. Tej nie kojarzę w ogóle. Więc jak jest nowa, to pewnie się będę wkurzał. Albo już zrobili tak, że już się nie wkurzam. Zobaczymy. No. O. Dobra. Dobra, biegnę tędy. Ale fajne. Wow. Jakiś lejek, kurde. A. No nie, nie wiedziałem, że to tak działa. Wait. O, nie, no co... Dobra. Gdzie to się zaraz... A, okej.
Fajna, przyjemna, nie? Tylko jak się wspinało, kurde. Jak się wspinało? Dwa razy X, nie, kółko to nie, R to... Jak się wspinało, no. O, tak mogę. Proszę. O, o. O, okej. <laughs> O nie! No więc teraz są mapy różne, więc jest dobrze, bardzo fajnie. Z tego powodu. O nie, to jest trudniejsze. Nie, no. No dobra, mamy checkpointa. Ciekawe, czy teraz zaliczę. Nie! Dobra, ale nie wkurzam się aż tak teraz. Albo mam, nie wiem, jakiś pozytywny humor. O nie, to tam trzeba... Nie. Nie. Muszę na to iść. Tak. O, nie rozskoczę. Kurde, nie. Nie zaliczę. Nie ma opcji. No, dlaczego inni doskakują, a ja nie? To jest smutne. No dobra, już zaraz koniec rundy. Smutno mi, no. Nie wiem widocznie grać te gry tego typu. No. Trudno się mówi. Czasami tak bywa. Nie! Nie wierzę, żebym zdążył, ale... Nie, dobra!
Okej. Bardzo ciekawa, nie wiem, droga, mapa, o, mapa może bardziej. Tam tor, też to tak można nazwać. Na czym to polega? A, pod wodą się jest chyba. A, takie slow-mo, okej. Czaję. Widać, że Epic <laughs> pracował nad tą grą troszeczkę. W sensie jest takim, nie wiem, współwłaścicielem, nie wiem jak to nazwać. Ała. Nie! Przecież to się nie da doskoczyć, przecież to jest jakiś żart. No. Okej. Okej. Czyli to idzie w jedną stronę. Git. No ale to znowu nie zdążę, bo już tyle osób się zakwalifikowało. A już to jest z drugiej strony, nie mam aż tak daleko teraz. Aha! Przekminione to jest. Kurde! Nie! To jest trudne. Podskoczenie w tym momencie. Oj nie, oj nie! Błagam! Tak niedaleko! Dobra, zaraz ja tak stuknę. Let's go, let's go, let's go! Spadamy tu, spadamy tam, no, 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 dobra, dobra, git. Tu. Teraz tu, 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 dobra, dobra. Ogarniemy. Okej. Dobra, jest git. Jest git czasowo.
Jest bardzo glitch czasowo. Jestem jednym z pierwszych typów. Kurde, trafiło mnie. Dobra, jest git, jest git, jest git. Jak się wspiąć? Nie umiem! Zapomniałem! Dobra. Jest git, jest git, jest git. Ja idę tędy. Dobra, poczekamy, poczekamy, mamy czas. Okej. Nie, okej, damy radę. Nie! To ja muszę tam iść. Do tej rury. Co ja zrobiłem, że tędy nie idę? Dobra, Mam tego serdecznie dość. Mam to. W nosie.